Cześć, dzisiaj pora na Thermomix, bo już dawno nie było. Zrobię sałatkę makaronową z pomidorkami, rukolą i serem feta. Bardzo szybka sałatka. Zagotowałam sobie już wodę. Żeby zagotować wodę, ustawiamy na dwanaście minut mniej więcej, na sto stopni. No i tutaj jeden obrót. I woda jest właśnie już zagotowana. I dlatego właśnie mogę już teraz wrzucić makaron. I pokażę taką większą ilość tej sałatki na osiem małych porcji albo takie cztery duże. Makaron pięćset gramów, ja sobie wymieszam, żeby ciekawiej wyglądała. Tu mam i paseczki, jeszcze mam też trochę makaronu penne. Wrzucam do y, zagotowanej wody. Tak. I sobie wymieszamy z tym. Dobra. Trzeba wodę posolić. Posolimy. I następnie włączymy, żeby dalej się to tutaj gotowało. Czyli ustawiamy jeszcze na tyle minut, co na opakowaniu. Spróbujemy najpierw sobie ustawić może na pięć. O. I obroty zrobimy cały jeden. Tylko musimy jeszcze przykryć. O. I teraz obroty jeden. I się gotuje. W międzyczasie, kiedy gotuje się makaron w Thermomix, możemy sobie przygotować pozostałe składniki. I tak jak mówiłam, za dużo ich nie będzie. No, mamy pomidorki, najlepiej takie koktajlowe, ale mogą być inne. Na te pół kilograma makaronu to proponuję tak z trzysta gramów pomidorków. No i pomidorki po prostu sobie na połóweczki poprzekrajamy. Do tego przyda nam się rukola. Rukoli tak około sto pięćdziesiąt gramów. Może być mniej, zależy kto ile lubi. Ja jeszcze sobie dorzucę do tego też dwa listki bazylii, ale też ją pokroję na takie mniejsze kawałeczki, żeby też nie był ten smak zbyt mocny. No i oczywiście ser feta, jedno opakowanie, też sobie pokroję je na kosteczki i tego nie dodajemy do Thermomixu. W Thermomixie będziemy jeszcze przygotowywać sos, ale to za chwileczkę. Może być krócej, no zależy jaki macie rodzaj makaronu, niektóry może trochę dłużej, można zawsze sprawdzić, czy już jest miękki. Potem go przelałam przez sitko, potem zimną wodą, żeby go też ochłodzić, bo ta sałatka to jednak jest na zimno. No i wyszły mi tutaj takie dwie miski właśnie z tym makaronem. No i co?
I sobie dalej tutaj jeszcze kroję, bo widać dosyć szybko się to zrobiło. Jeszcze w międzyczasie sobie już też włączę, żeby się robił sos w Thermomixie. Wiadomo, trzeba go opłukać po gotowaniu, ale jak widać ten przepis jest też taki, że spokojnie można sobie poradzić bez Thermomixu, więc jeżeli chcecie sobie zwyczajnie ugotować makaron i zwyczajnie sobie wymieszać sos w jakimś, no, małym naczyniu, no to nie ma też żadnego problemu. To co potrzebujemy do sosu? Do sosu potrzeba musztardę, bo będzie to musztardowy sos. I musztardę możemy wrzucić właśnie do naszego Thermomixa. Potrzeba tak z trzy łyże, nie, trzy łyżki właściwie, bo taką mamy większą ilość tej sałatki. Wiadomo, jeżeli ktoś chce sobie zrobić mniejszą ilość sałatki, no to po prostu wszystkiego dodaje na przykład dwa razy mniej, jeżeli ma być wszystkiego <laughs> dwa razy mniej. Więc sobie każdy spokojnie poradzi. Sól, to tutaj dodam łyżeczkę, żeby trochę bardziej wyrazisty był ten sos. Potem można jeszcze wyregulować, wiadomo, jak sobie będziemy próbować. Pieprz, to też tak trochę sobie posypiemy tutaj. Trochę czosnku, czosnku tak nie za dużo. A może sobie tak odmierzę. O, takie pół łyżeczki, a nawet może być mniej tego czosnku. No i nasz płynny składnik w tym sosie to jest oliwa z oliwek i oliwy dużo, bo oliwy wyjdzie aż szesnaście łyżek. Jedna. No to będzie właśnie taki sos musztardowo-oliwny. I sos się szybciutko robi. Teraz tylko przykrywamy znowu pokrywką. Ustawiamy tym razem na trzydzieści sekund. No, stopnie trzeba wyłączyć, jeżeli jeszcze macie po makaronie włączone, bo teraz żadnych stopni nie ma. I dwa obroty i wszystko się fajnie wymiesza. Uznałam, że chyba łatwiej będzie mi najpierw sobie dodać ser feta i bazylię do makaronu. Teraz jeszcze sos, żeby to dobrze wszystko wymieszać. Myślę, że tak będzie łatwiej. A potem dopiero dodam sobie pomidorki i na samym końcu się dodaje e, rukolę. Dlatego, żeby ona była taka, no może być poprzecinana na trochę mniejsze listki, na przykład na dwie, trzy części, ale żeby ona była taką ozdobą, a nie cała posiatkowana tutaj z pozostałymi składnikami. I sałatka gotowa. Czekam na Wasze subskrypcje.